Ty, ale to miało być o wiatraku, a nie o graniu.
Proszę Państwa, zaczynamy 34. odcinek Wiatrak fotowoltaika Złotów. No i dzisiaj rzeczywiście ma być o wiatraku, a nawet tytuł jest Kominek napędzany wiatrem, bo ten przykład przy moich próbach udał się najlepiej, bo proszę Państwa, no, używam cały czas lamp kwarcowych, które grzeją nam pokój, nawet uzyskiwałem po 6 kW mocy z wiatraka, żeby to wszystko uchwycić efekt energetyczny wiatraka. Inne sposoby jak wprowadzanie ciepłej wody i tak dalej, to zresztą za dużo obmawiać się nie udały. I w związku z tym, że jednak wyświetleń internautów jest bardzo dużo, kilkukrotnie więcej niż na innych filmikach, bardzo mocno się zastanawiałem, skąd to się właściwie wzięło. Czemu ludzie się tak tym interesują, jak przecież te wiatraki przydomowe, jest ich w województwie wielkopolskim, to chyba można policzyć na palcach jednej ręki. U nas zresztą też były problemy, bo burmistrz się nie chciał zgodzić na ten wiatrak. Natomiast ja za wszelką cenę chciałem zobaczyć, co to jest z tym wiatrakiem. No i próbowałem również dociec tego, czemu internauci tak się tym interesują. No i później się okazało, że jest proste przełożenie. Otóż społeczeństwo, świat zaczął się rozwijać, cywilizacja, jak Kolumb, Vasco da Gama i ci inni zaczęli żaglowcami docierać do innych kontynentów, przywozić nowe produkty, nowe zwyczaje, ale to wszystko działo się za pomocą wiatru. Później wiatraki holenderskie, które zaistniały jeszcze przed epoką, erą silników parowych, pozwoliły na również wykonywanie wielu, wielu rzeczy i prawdę powiedziawszy, to te wiatraki jeszcze do dziś istnieją. Nawet u nas w Złotowie, skąd nagrywam ten odcinek, jest wiatrak bez, co prawda, napędowych śmigieł, ale jednak jest. Jest osiedle wiatraczne, na którym jest ten wiatrak i oczywiście jest ochroną Konserwatorską objęty ten wiatrak. W związku z czym doszliśmy do tego, że ci ludzie to byli romantycy. Dlatego ja tak zacząłem tą melodią taką, że to jednak romantycy. Zresztą po tym moim pokoju widać, że to miał być kiedyś pokój road country. Ja jestem z tej epoki, kiedy westerny i muzyka amerykańska wywierała wielki wpływ. Do tej pory dla mnie ci wszyscy amerykańscy wykonawcy, Kris Kristofferson, Willie Nelson i tak dalej, są najważniejszymi. Teraz, proszę Państwa, jak już mówimy o tych kominkach napędzanych wiatrem, bo się okazało, że te by były najłatwiej wyprodukować, najłatwiej zastosować, a coś, co się produkuje seryjnie, to jest tańsze. Może powiem co nieco, jak ten kominek miałby wyglądać. No, w poprzednich filmach pokazywałem, jak te działają te grzałki kwarcowe. Tutaj widać wyraźnie. Po prostu grzałka kwarcowa w ten sposób działa, że jest efekt wizualny, czyli efekt płomienia wykonany za pomocą żarówki i oczywiście efekt grzania, czyli grzałka jakaś musi być, która pokazuje, która przenosi energię i w ten sposób można by nad kominkiem, to był już kominek 3D, się ładnie ugrzać. Pokażę, jak na przykład ten kominek, który tu działa, on działa na zasadzie też grzania, ale konwekcyjnego, jak się ciepło rozpływa. Jak wygląda droga ciepła od kominka, który jest zimny, i ciepłe powietrze biegnie po tych płytkach, tej wykładzinie do góry. Widać wyraźnie. Oczywiście dochodzi do sufitu i tu widać, można nawet odczytać temperaturę. Proszę Państwa, to jest podstawowy element grzejny naszego wiatraka. My go używamy już przecież prawie 6 lat. Lampy są grzejne, to zaraz włączę, zobaczymy, jak one grzeją. Lampy kwarcowe, które bardzo szybko się nagrzewają i które potrafią wytrzymać aż 6 lat bez wymiany. Nie wiem, czy to widać na tym. Widać, włączona jest jedna grzałka, która ma 400 W i za chwilę Jak się zmieni i chciałbym uzyskać większe grzanie, mogę włączyć na następne 800 W. Ważne przy tych lampach jest to, że trzeba uchwycić ten zakres promieniowania, w którym ta lampa będzie dawała promieniowanie czerwone, bo są lampy kwarcowe, które dają promieniowanie żółte. No i to trochę gorzej by się... To po prostu trzeba odpowiednio wkomponować między te brzozy, które żeście widzieli w tym kominku i wtedy łatwo można uzyskać efekt 3D. I teraz, proszę Państwa, pokażę jeszcze ten może za pomocą kamery. Proszę bardzo, tak wygląda bez... O, i się nagrzał. I proszę zobaczyć, jaka wysoka temperatura jest. 100, 170 nawet stopni. Jeszcze więcej. Jak tylko najadę tą kreską, nawet 400 stopni jest. I rzeczywiście grzeje, także muszę wyłączyć, bo się ugotujemy przy tym. Proszę Państwa, no, szereg pytań było o cenę wiatraka, o producentów i tak dalej. Po uzgodnieniu, bo oczywiście musiałem telefonicznie uzgodnić, mogę wszystko wyjawnić, że tak powiem. Wiatrak w sumie kosztował jako samo urządzenie, to znaczy śmigło i prądnica, 18 tysięcy. Dodatkowe koszty to słup strunowo-betonowy 2000, wszystkie inne sprawy geodezyjne. Tam geodeta za punkt wziął 1000 zł. Oczywiście projekt, bo no niestety w planie zagospodarowania miasta musi być ujęty taki wiatrak i w sumie kosztowało to 27 tysięcy, czyli dość drogo. 27 tysięcy to przecież można instalację 5-kilowatową fotowoltaiki zrobić. I teraz, czyli w sumie wychodzi to jednak dość drogo, zważywszy,
A nie mówiąc o tej męce z załatwieniem tych zezwoleń wszystkich.
no oczywiście z zezwoleniami były problemy, bo też burmistrz się nie chciał zgodzić. Całe szczęście, że mieliśmy panią architekt, która była panią inżynier i bardzo łatwo się dogadali, chciała też zobaczyć, co jest grane. Dodatkowo no, okazało się, że przez te 6 lat to za dużo energii nie uzyskałem z tego wiatraka, bo wyliczyłem, że tylko około 4000 kWh dał, czyli tyle co instalacja 4 kW w ciągu jednego roku.
Niemniej jednak być może, że nie z wszystkich stron ten wiatrak dostawał wiatr, bo od strony wschodniej nie dostawał wiatru. Wiatrak, żeby był ekonomiczny, to musiałby mieć 0,2, 0,3 sprawności. Nasz wiatrak uzyskał mniejszą sprawność niż 1/10. Natomiast czy jakby mi ktoś zadał pytanie, czy drugi raz bym zrobił to samo? Zrobiłbym to samo z większym namysłem oczywiście, a jakbym miał wykorzystać swoje doświadczenie, to wykorzystałbym go właśnie do kominków napędzanych wiatrem. Z tym, no, przy tym wiatraku, który ma średnicy prawie 4 metry, prądnica waży prawie 70 kg, więc dość duży problem. I było dużo problemów technicznych, bo nawet na filmach jest, że dwa razy musiałem go naprawiać, czyli właściwie, żeby naprawić go, to następne 1000 zł, żeby zamówić ten dźwig i tak dalej, bo producenci się mieszczą bardzo daleko. A teraz jeżeli chodzi o producentów, ja wiatrak kupiłem od firmy Swind, czyli trzeba w internecie szukać firmy Swind, czyli od wiatru angielskiego. Natomiast drugim właściwie producentem prądnicy i obecnym producentem wiatraków jest firma Chestermatic, pisze się przez CH Hastermatic i też go się znajdzie w internecie. Są to młodzi ludzie, którzy z pasją podchodzą do tego swojego zagadnienia, niemniej jednak i nawet ta firma Chestermatic produkuje do tego wiatraka inwertery, czyli można by włączyć się do sieci. Ja oczywiście nie zalecam włączania się do sieci, bo akurat w moim przypadku, zresztą taka jest dość opinia również i innych, którzy mają wiatraki. W lecie to wiatrak bardzo mało energii daje. Energia to jest, wprost można odczytać ze wzoru na energię kinetyczną M równa się V kwadrat przez 2, czyli masa przepływającego powietrza przez ten przez śmigła decyduje o energii kinetycznej, a w lecie to powietrze jest lekkie i ta masa jest lekka i w sumie energia nie jest za duża. Ale natomiast w zimie, kiedy nie ma innej możliwości, są ciężkie, szybkie wiatry i tak dalej, czy na wiosnę, to zdaje znakomicie egzamin. Jakbym teraz miał podjąć decyzję o jakimś zagadnieniu, to właśnie podjąłbym w tej postaci, żeby produkować wiatraki dla ogrzewania kominków, czyli zasilania kominków, może troszeczkę mniejsze, może W takiej wersji, w której nie trzeba by żadnych zezwoleń budowlanych, w takiej wersji, żeby można było je konserwować i oczywiście przy współpracy z tymi kolegami bardzo pożytecznymi, o dużym doświadczeniu, być może jakby podjęta była produkcja masowa, na przykład śmigła byłyby węglowe i tak dalej, to te wiatraki byłyby tańsze. A no przecież zależy od ludzi, którzy chcieliby to kupować. Przecież nie chodzi o to, że koniecznie on musi być bardzo tani, bo biedni też by chcieli <laughs> kupować. Zawsze mówiłem o tym, że właściwie cechą tych wszystkich paneli powinno być ich taniość, żeby ludzie wszyscy mogli się zamontować. Wiatraki to już taka wyszukana sprawa. Myślę, że znajdą się jacyś nieco zasobniejsi w kieszenie ludzie, którzy to by bardzo interesowało. Można by na bazie tych doświadczeń, oczywiście tych producentów również, którzy to robią, wykorzystać i spróbować wdrożyć dany temat.
Ale przecież to nie tylko kominek, bo u nas przecież jest podłoga ogrzewana.
U nas oczywiście podłoga jest również ogrzewana, ale musiała być zrobiona w trzech obwodach, żeby można było zrobić połączenie w gwiazdę, ponieważ wiatrak jest trójfazowy i trzeba połączyć albo w trójkąt, albo w gwiazdę. W trójkąt oczywiście to bardzo duże natężenie prądu, bardzo duża moc i na pewno wiatrak by się spalił wcześniej czy później. Ja robiłem takie próby, ale no to jest trudna sprawa.